Hej chłopaki! To przyjemność gościć Cię tutaj. Dziękujemy za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Dziś poruszymy temat, który dotyka nas wszystkich – zwycięstwo w trudnych czasach. Tytuł naszego filmu brzmi Pokonam, a jego głównym przesłaniem jest to, że niezależnie od trudności, jakie napotykamy, zawsze znajdziemy siłę, aby je pokonać. Życie jest pełne wzlotów i upadków, ale nasze nastawienie ma znaczenie. Zanim zaczniemy, chcę zaprosić Cię do subskrybowania kanału i pozostawienia komentarza poniżej na temat swoich własnych zwycięstw, dużych i małych. Wspólnie celebrujmy każdy krok w stronę sukcesu. Podzielę się osobistym doświadczeniem. Był taki czas w moim życiu, kiedy czułem się całkowicie zagubiony, borykałem się z problemami finansowymi i emocjonalnymi. Poczucie bezradności było przytłaczające, ale to właśnie w tym momencie zdecydowałem, że muszę się zmienić. Moim przewodnikiem stała się mantra przezwyciężę. Wielu z nas boryka się z podobnymi przeszkodami, wątpliwościami podważającymi naszą pewność siebie, paraliżującymi lękami i niesprzyjającymi sytuacjami, które wydają się nie do pokonania. Wyzwania te mogą nas zniechęcić, ale dają nam również możliwość rozwoju i stania się silniejszymi. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że w tej podróży nie jesteśmy sami. Wszyscy toczymy wewnętrzne bitwy i ważne jest, aby potwierdzić nasze uczucia i doświadczenia. Rozumiejąc, że inni również doświadczają trudności, odnajdujemy siłę w solidarności i empatii. Prawda jest taka, że każde wyzwanie niesie ze sobą lekcję. Kiedy patrzymy wstecz i zastanawiamy się nad trudnościami, zdajemy sobie sprawę, że to one nas ukształtowały i przygotowały na nadchodzące zwycięstwa. Pamiętaj, każdy krok w kierunku zwycięstwa jest zwycięstwem samym w sobie. Porozmawiajmy o motywacji. Cytat, który zawsze mnie inspiruje, pochodzi od Nelsona Mandeli: nigdy nie przegrywam. Albo wygram, albo się nauczę. Ta perspektywa ma potężną moc. Każde doświadczenie, dobre czy złe, uczy nas czegoś cennego. Pozytywne nastawienie jest niezbędnym narzędziem do przezwyciężania. Wiara w siebie, nawet jeśli inni w to wątpią, to podstawa. Pamiętaj, jesteś silniejszy niż myślisz. Kultywowanie zwycięskiego sposobu myślenia zaczyna się od małych codziennych afirmacji, które zwiększają Twoją pewność siebie.
Pomyśl o sportowcach takich jak Michael Jordan, który spotkał się z odrzuceniem, zanim stał się ikoną koszykówki. Albo historię J.K. Rowling, która spotkała się z wieloma odrzuceniami, zanim Harry Potter stał się światowym fenomenem. Te historie przypominają nam, że wytrwałość jest kluczem do zwycięstwa. Postrzeganie wyzwań jako szans ma fundamentalne znaczenie. Każda przeszkoda może stać się otwartymi drzwiami na nową ścieżkę, a to, jak zareagujemy na te trudności, determinuje naszą przyszłość. Pamiętaj, że zwycięstwo to nie tylko osiągnięcie celu, ale także podróż, która nas tam zaprowadzi. Jedną z najskuteczniejszych zwycięskich strategii jest wyznaczanie jasnych celów. Wyznaczając konkretne cele, zamieniasz niejasne marzenia w konkretne plany. Zapisz swoje cele i podziel je na mniejsze kroki, dzięki temu proces będzie łatwiejszy w zarządzaniu i motywujący. Odporność to umiejętność, którą można rozwijać. Kiedy spotykasz się z porażką, nie postrzegaj jej jako końca, ale jako okazję do nauki. Praktykuj współczucie wobec siebie i pamiętaj, że wszyscy popełniamy błędy. Prawdziwa siła tkwi w tym, by wstać i spróbować jeszcze raz. Nie bój się prosić o pomoc. Otaczanie się ludźmi, którzy w ciebie wierzą, może zdziałać cuda. Dziel się swoimi celami z przyjaciółmi lub rodziną i szukaj u nich wskazówek. Pamiętaj, że razem jesteśmy silniejsi, a posiadanie sieci wsparcia może popchnąć cię dalej w twojej podróży. Gdy zbliżasz się do swoich celów, świętuj każde osiągnięcie. Może to znacznie zwiększyć twoją motywację. Dostrzeżenie swoich postępów, nawet tych niewielkich, daje pewność, że podążasz właściwą ścieżką i że liczy się każdy krok. Przejdźmy teraz do chwili duchowej refleksji. Werset, który zawsze mnie inspiruje, to Filipian godzina 4:13: Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie wzmacnia. Ta obietnica przypomina nam, że w naszych bitwach nie jesteśmy sami, mamy boską siłę po naszej stronie. Biblia pełna jest historii ludzi, którzy z Bożą pomocą pokonali trudności. Pomyśl o Dawidzie, który pomimo swojego wzrostu i wieku stawił czoła Goliatowi z wiarą i odwagą. Ta historia uczy nas, że dzięki Bogu nasze ograniczenia stają się siłą. Teraz zapraszam do włączenia się w modlitwę. Panie, prosimy o siłę i odwagę, aby stawić czoła naszym wyzwaniom.
Pomóż nam pamiętać, że dzięki Tobie jesteśmy zwycięzcami. Niech każda walka przybliża nas do Ciebie i niech każde zwycięstwo pozwala nam rozpoznać Twoją wielkość w naszym życiu. Obyśmy zawsze szukali Twojej obecności w trudnych chwilach. Niech nasze zwycięstwa będą świadectwem Twojej wierności i miłości. Teraz chcę rzucić im wyzwanie. Wybierz obszar swojego życia, w którym chcesz zwyciężyć i podejmij konkretne działania. Może to być coś prostego, na przykład ustalenie celu zdrowotnego lub rozpoczęcie nowego projektu. Pamiętaj, zwycięstwo zaczyna się od jednego kroku. Bardzo chciałbym usłyszeć Twoje historie. Podziel się swoimi doświadczeniami związanymi z pokonywaniem problemów i działaniami, które podejmujesz w komentarzach. To nie tylko ich zachęci, ale może także zainspirować innych do oglądania. Stwórzmy wspierającą się społeczność, w której będziemy mogli się wzajemnie zachęcać. Każde wspólne zwycięstwo jest świadectwem siły, jaką wspólnie odnajdujemy. Wygrajmy razem! Pamiętaj, że każdy z nas ma potencjał, aby zostać zwycięzcą. Patrząc na nasze cele i wyzwania, zawsze pamiętajmy, wygram. Krótko mówiąc, wszyscy stoimy przed wyzwaniami, ale dzięki determinacji, pozytywnemu nastawieniu i wsparciu możemy pokonać każdą przeszkodę. Pamiętaj, że zwycięstwo zależy w równym stopniu od podróży, jak i od celu końcowego. Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować kanału, zostaw lajka i udostępnij tę treść swoim znajomym, którym może się przydać ta wiadomość. Razem możemy szerzyć inspirację i nadzieję. Dziękujemy za oglądanie i bycie częścią tej społeczności. Mam nadzieję, że wrócisz po więcej treści motywacyjnych i że będziemy wspólnie kontynuować tę podróż pokonywania trudności. Do następnego razu!